Witam. Tutaj krótkie spojrzenie na rynek przed otwarciem. Jeszcze sobie zaczniemy od wczoraj podsumowania tego, co rozgrywałem. No to mieliśmy ewidentnie tutaj gdzieś wyczuwałem sobie, że, że, że rynek może znaleźć równowagę. I na ten moment to się klaruje. Ja wczoraj, ja wczoraj swoje targety osiągnąłem, więc jestem zadowolony z wczorajszego dnia. I miałem też myśli, żeby otwierać wczoraj shorty tutaj. Natomiast no, ten brak ekscesu na szczycie trochę mnie, trochę mnie powstrzymał. Jednak brak zaprzestania jednointerwałowania wciąż na dziennym też jakby przemawia do mnie, żebym był jeszcze ostrożny. Natomiast na ten moment no mamy, mamy tutaj, mamy tutaj powrót do równowagi. Ja czułbym się pewnie, gdybyśmy gdzieś na overnightie przetestowali tutaj te szczyty i dopiero byśmy zeszli, to czułbym się pewniej, jeżeli chodzi o shorty. W tym momencie jestem bez pozycji. Mamy dzisiaj też ogłoszenie danych, więc uwaga, bo może pojawić się zmienność. Natomiast gdybyśmy tutaj wartość się przebijała wyżej, no to jest spora szansa, że tutaj jeszcze te rejony odwiedzimy, tak? Z jakimiś większymi shortami to ja bym uważał mimo wszystko, bo tak jak mówię, ja gdzieś tutaj czuję, że, że, że możemy znaleźć się w równowagę, bo nawet wczoraj, wczorajsze to kupowanie nie było mocne. Tutaj możemy też zauważyć, że na okresie, okres D, dokładnie od szczytu okresu B, okres C był blisko halfway backa, brak nadmiaru na dołkach. Tutaj też mamy okres E, tak podejrzanie od ceny otwarcia szczytu z overnighta. Także no uwaga. Natomiast natomiast no jeżeli byśmy się wyszli dzisiaj gdzieś górą, udałoby nam się wyjść górą, no to oczywiście scenariusz shortów jest zanegowany. Natomiast ja dzisiaj wyczuwam, że gdzieś tutaj odwiedzimy, odwiedzimy gdzieś, gdzieś ta równowaga będzie, będzie respektowana. Natomiast no, trzeba się uzbroić w cierpliwość, nie? Overnight mamy sto procent short, więc obserwacja na początku, czy będzie jakaś kontraukcja i czy będzie to znacząca kontraukcja. A jeżeli byśmy dostali pewność od początku, to może się okazać, że rynek jest słaby, tak? Może się tak okazać. I wtedy no też musimy, musimy to wziąć pod uwagę, tak? Jeżeli chodzi o wolumeny, no to nie widzę nic specjalnego. No, także, także tyle z mojej strony, nie? Na ten moment. Także dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam i miłego dnia życzę.